Sławomir Mentzen kilka dni temu wątpił publicznie, że za aktami dywersji stali Rosjanie.
Jak myślisz? Rosjanie czy Ukraińcy to zrobili?
Mówił, że równie dobrze mogłoby być to zainspirowane przez Ukraińców. Pan też tak uważa?
No, parę dni później odbyło się posiedzenie Sejmu, na którym premier przedstawił sporo faktów, więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Rzeczy, które wcześniej były nam mówione, że są tajne, tym razem trafiły do prasy, trafiły na wystąpienie premiera, trafiły pod obrady Sejmu i wydaje mi się, że Znaczy, wydaje mi się, że z faktów, które zostały przedstawione, wyłania się obraz, iż rękami Ukraińców rosyjski wywiad wojskowy w Polsce przygotowywał zarówno poprzednie, jak i, jak i ostatnie akty sabotażu.
Czy pan też tak uważa? No ale pan poseł Mentzen nie zmienił zdania, nie zrewidował swojego stanowiska, przynajmniej ja nie słyszałem.
No, już musi pan redaktor zapytać, zapytać posła Mentzena.
Może tak dramatycznie się różnicie ze sobą?
Nie, nie, nie sądzę. Myślę, że odrobina sceptycyzmu nikomu nie zaszkodziła i w sprawach wywiadowczych zawsze dobrze jest mieć pewne wątpliwości, tak?
No, władza twierdzi, że to jest powtarzanie ruskiej propagandy.
Natomiast
To, co mówi pan poseł Mentzen.
powiem tak, Rosjanie z pewnością, jeżeli przeprowadzają w Polsce jakieś operacje, to często używają schematu polegającego na robieniu tego czyimiś rękami. Jest w tym pewna prawidłowość, że posługują się ludźmi z paszportem ukraińskim, tak?
I tu stawiamy trzy kropki.